Hej, hej, hej! Dzisiaj pod tym kątem, jak zwykle chyba po raz któryś, e, chciałabym z Wami zrobić sobie konturowanie na mokro, tym razem produktami z Dealza, e, marki Revolution. Okno jest otwarte. E, mam tylko podkład. Dzisiaj użyłam coś bardziej pewnego. E, mam zamiar też użyć puder. E, i nie mam korektora pod oczami, ale ten podkład myślę, że sobie poradził. I mam tak dwa produkty, róż i bronzer. Powiem Wam szczerze, że ym, ja za kosmetykami y, kremowymi nie jestem, bo po pierwsze nie umiem, bo nie umiem e, nimi się jakoś tam obsługiwać, a poza tym to dla mnie jest troszeczkę jakby strata czasu, bo ja i tak używam te pudrowe, więc no, no jest jakiś tam, w jakimś tam stopniu strata mojego czasu, zwłaszcza jak będę chodziła już do pracy. Rano wątpię, żebym z tego korzystała, więc wiecie jak to jest, ale chciałam spróbować, chciałam zobaczyć. Wiem też, wiem też, że dużo zależy od podkładu, bardzo dużo zależy od danego produktu. No taki research trochę zrobiłam. Też niektóre produkty lubią być nakładane pędzlem, jedne palcami, a jeszcze inne gąbeczką, także to wszystko zależy od tego. W ogóle to jest w szklanym pojemniczku, w dwóch szklanych pojemniczkach. Odwołuję. Słuchajcie, jak komuś powiedziałam, że nie ma much nad morzem, tak odwołuję, odwołuję plaga. I, i to jest X X Revolution. Mm. Otwieramy razem bronzer. Nawet nie wiem, jaki to jest kolor, czy będzie mi pasował, czy nie. O, jak zaklejone. Mhm. Ok, jest takie zabezpieczenie. Taki mokry, zwilżony. Taki? Nie wiem, nie wiem. Ja nie wiem. I róż. O, róż nie ma zabezpieczenia. Nie ma nic. Jest taki po prostu bardzo pomarańczowy. Okej. Pomarańczowy. Mi się to podoba. Ciekawe, czy nie robi plam. Wiecie, ja sama jestem ciekawa, bo ym, ja nie... Ym, ja się nie znam.
Wiem też, że ten kontur y, troszeczkę niweluje puder. Jest ogólnie bardzo łatwo to naprawić podkładem w ogóle, ale to jakby plama była, w lusterku jej nie ma. Ale tu za to ładnie wygląda. I w lusterku, i w kamerze. Ale jeżeli ten produkt ma taki pigment, to powiem Wam, że on będzie na wieki mi tutaj starczył. Ale przyznam się szczerze, że to nie jest jednak kosmetyk dla mnie. No i tak polecę pudrem. Może dlatego powinnam robić to mocniej, żeby było takie, wiecie, później tylko puder nałożę i rozświetlacza nie będę w kremie używała. Nie, nie, dla mnie to jest bez sensu. Ale jeżeli chodzi o bronzer, po prostu nałożyć go mocniej i później róż też mocno i później na to puder i ten puder tak troszeczkę to zniweluje. Myślę, że ładnie to wygląda. Naprawdę, podoba mi się efekt bez, efekt bez jeszcze bez ym, pudru. I teraz róż, który jest ulala, taki, tylko tak dziwnie się nanosi takimi grudkami. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Odbiję to na ręku. Widzicie, takie grudki pozostawił. Nie wiem, czy widzicie to w kamerze, ale ogólnie kolor jest przepiękny. Nastawiam się, słuchajcie, żebyście zobaczyli kolor, bo kolor jest boski. Ściemniłam trochę. Widzicie? Ogólnie, no nawet na tym nie widać.
O! Hmm, teraz to przesadziłam. Okej, dobra, dobra. Mi się to podoba. Mi się to podoba. Jestem w szoku. E, ja użyję trochę korektora. I jednak, jednak użyję korektora. Użyję korektoru, korektor, korektor. Troszeczkę. Dobrze. I teraz puder. I wydaje mi się, że efekt jest bardzo, bardzo ładny. Yy, sprawdźmy jedną stronę chociażby, żeby zobaczyć, czy to zniweluje trochę. Troszeczkę, troszeczkę, ale nie dużo. Ale nie dużo. I słuchajcie, i przyznam się szczerze, że zaczyna mi się podobać ten efekt, ale to jest wasza wina, <laughs> bo
Człowiek się naogląda i sam chce spróbować.
naogląda się człowiek, naogląda się i później ma takie, eee, może bym spróbowała, eee, a to dobrze wygląda u kogoś. No i teraz sama to próbuję. Także y, dziękuję Wam.
Za wszystkie filmiki o kremowych produktach.
I wygląda to przepięknie, bosko. W ogóle ten puder jak ładnie wygładził. Nie wiem, chyba bym nie potrzebowała, tak mi się wydaje, że nie potrzebowałabym no, w, te, w tej chwili, tak jak patrzę na siebie, nie potrzebowałabym pudrowego, tylko puder i w sensie pudrowego różu i pudrowego bronzera. To mi się podoba to, co widzę. Także spoko. Dobra, dziękuję Wam, ja się maluję dalej. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Bye.
Dobrze, witam się z Wami po raz kolejny. Stwierdziłam, że nagram tutaj na przyspieszeniu makijaż, który wykonałam po raz drugi tymi produktami. Nie odpuszczam, żeby nie było. Nie odpuszczam, absolutnie. Będę próbowała, będę męczyła się, bo niekoniecznie sprawia mi to przyjemność. Za każdym razem mam inny podkład. Za pierwszym razem miałam na sobie podkład, który nigdy mi nie zawodzi, czyli Eveline. W tym makijażu użyłam Bourjois Healthy Mix. Mam zamiar jeszcze dograć następny filmik i na pewno tak będzie, z jeszcze innym podkładem i zobaczymy, jak tam sobie to wszystko poradzi. I też mam zamiar wykorzystać te kremowe produkty z Lovely.
No i ostatni makijaż z wykorzystaniem tych produktów. Ja je będę używała, ale to już wytłumaczę Wam w końcowej części filmiku. Tylko chciałam dodać, że ogólnie podoba mi się to, żebym nie używała, żeby nie używać pudrowych tych produktów. Po prostu muszę, już teraz wiem, że muszę więcej tego nałożyć.
Tak, i teraz róż. Kocham ten róż, w sensie kocham jego kolor, jest przepiękny. Wiadomo, kolor, preferencje po prostu. Mi się bardzo podoba ta pomarańcz, bo to jest bardziej taki brzoskwiniowa pomarańcz. Jest przepiękny.
I odzywam się do Was w niedokończonym makijażu. E, chciałam powiedzieć tylko, że te produkty będę używała, ale tylko do końca wakacji, bo później mi się to po prostu nie opłaca, bo jak będę szła do pracy, ja nie będę miała czasu na blendowanie tego wszystkiego. Uwielbiam ten róż, ten kolor jest boski i bardzo ładnie wygląda z bronzerem. E, nałożyłam tego dzisiaj trochę więcej, żeby nie nakładać pudrowego, ani bronzera, ani różu. Zresztą nie mam pudrowego różu, który ma taki pomarańczowy odcień. I tak kamera przekłamuje, bo w kamerze jest bardziej koralowy, bardziej różowawy. On jest bardziej pomarańczowy. Ale ja lubię się w takim odcieniu. Bardzo mi się to podoba, jak to wygląda. Ale tak jak mówię, ja bronzera samego w sobie kremowego używać raczej nie będę i choćby nie wiem z jakiej firmy i z jakiej marki bym go miała. Dla mnie to jest taka jakby trochę strata czasu, bo i tak wolę właśnie pudrowe. No i pudrowym robię to szybko, już jestem nauczona, umiem i robię to szybko, szybciutko, szybciutko, a tak jednak troszeczkę więcej muszę tutaj nad tym popracować. Ogólnie efekt naprawdę bardzo mi się podoba i rozumiem osoby, które używają tylko to i się nie pudrują. Zazdroszczę im tego, że nie muszą używać pudru. Ja jestem pudrowa dziewczyna, ja nawet jak jest bardzo gorąco, lubię się zapudrować. Um, chyba że naprawdę jest bardzo, bardzo gorąco i na przykład, nie wiem, idę nad morze, to wtedy e, używam właśnie tylko tusz, jakiś błyszczyk i robię sobie brwi, ewentualnie trochę korektorem poprawię pod oczami i to jest wszystko, co robię, więc wtedy nawet nie używam bronzerów ani rozświetlacza, więc, więc no, no nieważne. E, więc tak, w wakacje go wykorzystam, później pójdzie w świat. E, jeżeli chodzi o róż, to róż chyba sobie zostawię, bo bardzo, bardzo mi się podoba. Chociaż nie wiem, może to też zostawię na weekendy. Nie wiem, ale ogólnie
Podoba mi się efekt, ale nie jestem kremowa dziewczyna. To już wiem na sto procent. Podoba mi się, dobrze to zrobiłam, nie mam żadnej plamy tutaj, bardzo ładnie to się rozprowadziło i to są produkty za dwanaście złotych, więc wiecie, słuchajcie, nie straciłam kupę kasy, zobaczyłam, jak to wygląda i tyle. Nic więcej nie powiem, po prostu nie będę tego używała, nie będę z tego korzystała, aczkolwiek podoba mi się efekt. Dobra, trzymajcie się ciepło, buziaki.